Witam Cię serdecznie. Przed sobą mam kalendarz, który, z którym pracuję przez cały aktualny rok. Kalendarz dwa tysiące czternasty. Kalendarz, który jest niezwykły. Jest to jedyny kalendarz na rynku, który daje Ci miejsce na to, żeby wyznaczyć sobie cele na cały rok. Daje Ci miejsce na to, żeby podzielić te cele na kwartały. Daje Ci również szansę planowania poszczególnych miesięcy. I to jest też bardzo ważne, ponieważ na każdy miesiąc możesz wyznaczyć swoje cele, możesz podzielić te cele na zadania i możesz sprawdzać, na jakim etapie jesteś. A masz w kalendarzu również przegląd miesięczny i rozpiskę tygodniową. Rozpiskę, dzięki której będziesz mógł sprawdzać na bieżąco, jakie są Twoje cele, jakie są Twoje zadania. Będziesz mógł wykorzystać te wspomniane przeze mnie ostatnio piętnastominutowe bloki czasowe. I co najważniejsze, jest to jedyny kalendarz na rynku, który ma pełnych siedem dni tygodnia. Pełnych siedem dni tygodnia, czyli również sobota i niedziela mają godziwe miejsce na to, żeby wpisywać swoje zajęcia, wpisywać aktywności, bo ja doskonale rozumiem, jak to jest z przedsiębiorcami, którzy, a, tak jak ja, zawsze pewnie szukają odpowiedniego kalendarza a, i którzy borykają się z tym, co zrobić, jak weekend ma tyle miejsca. A, no i tutaj już nieco rozwiązałam sprawę, ponieważ mamy cały weekend do dyspozycji do tego, żeby efektywnie działać, efektywnie pracować i wcielać w życie nasze plany i pomysły. To, co jeszcze znajdziesz w kalendarzu, to oczywiście inspiracje. Inspiracje, czyli cytaty, czyli tematy przewodnie na każdy miesiąc, czyli teksty. Teksty, które pomogą Ci w realizowaniu tych tematów przewodnich i udoskonalaniu siebie, udoskonalaniu swoich kompetencji, a przede wszystkim będą Cię prowadzić przez cały dwa tysiące piętnasty rok do Twoich celów. Taki kalendarz możesz zamówić poniżej, także wszystkie informacje odnośnie dostawy, odnośnie tego, co może Cię interesować, znajdziesz właśnie tam. Jeżeli jesteś użytkowniczką bądź użytkownikiem kalendarza na dwa tysiące czternasty rok, to fantastycznie. Podziel się swoimi wrażeniami z innymi osobami, a jeżeli już masz ten kalendarz, no to koniecznie zamów kolejną edycję i zaproś swoich znajomych również na kurs internetowy, żeby i oni mogli nie tylko usłyszeć o tym, jak efektywnie zarządzać sobą w czasie, ale również nabyć odpowiednie narzędzie, które pomoże im w tym, żeby ich rozwój przebiegał we właściwym kierunku. Pozdrawiam ciepło, do zobaczenia. Cześć!